Witam koleżanki, kolegów. Chcę przedstawić tutaj na prośbę kolegów gołąbki, które właśnie tutaj są. Tu chcę pokazać właśnie gołębie Karola Paszka na mojego gołąbka linia Ronaldo. Tu jest ten samczyk przepiękny. Jest ze samiczką w parze, bo to jest cała para, kazano mi skompletować samiczką bezpośrednio Ronaldo. Przepiękny gołębie budowy, klasy i lotowane gołąbeczki. Potem mamy linię starych gołębi radwańskich. Czerwony, piękny, samczyk lotowany i samiczka, też radwańska. Potem mamy gołąbka tutaj niebieskiego, linia Faber i samiczka Faberka, typowo gołębie dalekodystansowe. Potem linia Faber na kadeta, przepraszam, Arden na kadeta. Mamy samiczkę, to mamy samca. Samiec jest przepięknej budowy, naprawdę wspaniały, a oko takie niespotykane, oko ma naprawdę piękny samczyk. Ma dyplom nawet zdobyty na WGR-ów tutaj. Potem mamy samiczkę, linia Kadet Faber, bo ta moja najcenniejsza linia właśnie, tych gołębie właśnie najlepiej mi robią robotę na tych dalekich lotach, też w oddziałach. Babcia tej samiczki była jedną z najlepszych samic w Polsce, miała 54 konkursy i 21 pucharów zdobytych. Każdy zna tą samicę o numerze 22 24. Samiczka. Tu jest samczyk właśnie do niej, też ta linia przepięknej budowy gołąbki, klasa zbite, naprawdę piękne, lotowane. Tu mamy samczyka, linia Radwański na mojego tego 11193, gołąbek też lotowany 17 roku, naprawdę wspaniały ptak. Tu mamy następnego z tej linii. Tutaj jest dodany we stratę na przykład gołąbek. Przepiękny ptaszek, naprawdę. Dałem go specjalnie na adresóweczkę. Tu mamy też właśnie samczyka, też go dałem. To jest linia Kadet Faber. Tutaj mamy samiczkę z tej, córka tej mojej, tej 734. Przepiękna samica, naprawdę. Tu mamy też linię gołąbków właśnie radwańskich. Dziadek robił Barcelonę. Tu mamy samczyka.
Radwański na Fabra. Przepiękne gołąbki, naprawdę polecam wszystkim kolegom, koleżankom takie gołębie. Tutaj mamy samiczkę właśnie do niego. Też właśnie Radwański na Fabra. Tu mamy też samczyka właśnie. Krzyżowany Horemans na Radwańskiego na przykład. Przepiękny. Tu mamy właśnie też gołąbka. Linia właśnie Ronaldo na Horemansa. I tu mamy samiczkę. Linia Horemans na Karola Paszka 808. Tych gołąbków mam tutaj 20. To są gołąbeczki zamówione przez kolegę. Właśnie czekamy w tej chwili na przyjazd kolegi. Jeśli go po prostu nie będzie, bo na razie telefon nie odbiera, automatycznie będą te gołąbki do sprzedaży. Nie ma problemu ze sprzedażą, w szczególności, że w tym roku naprawdę zrobiłem znowu po raz 21 mistrza dalekodystansowego lotu Szwecja. Jest w gazetce opisane, poradnik hodowcy, można sobie zobaczyć. Są też zdjęcia rzucone na YouTubie, na Facebooku. Lot Szwecja 1400, 2200 km. Dałem 120 gołębi, 69 konkursów, 72 gołębie przyszły. Naprawdę, koledzy, koleżanki, polecam takie gołąbki. Naprawdę weźmiecie w ręce, to jest na przykład laleczki są te gołębie. Te gołębie zazwyczaj mało takich gołąbków sprzedaję, dlatego że z tymi gołębiami są pewne historie związane. Każdy by chciał takie gołąbeczki swojej hodowli. Zresztą hodowcy dzwonicie, mówicie, jak właśnie w tym roku też poszły, jak tyle lat, od 21 lat sprzedaję gołąbki bez żadnego problemu. Wszyscy są, większość jest zadowolona, nie można powiedzieć, że wszyscy, bo też i też gołąbki giną, ale tu jest ten mój właśnie czempionek. Naprawdę gołąbek klasa, ale oko ma niespotykane. No i wyróżnił się po prostu, był pierwszy z lotu. Także tu są gołąbki też, które mają naprawdę osiągnięcia. I to takie nietypowe właśnie tu postanowiłem kolegom z tej mojej rodziny, bo gdyś tych gołębi mam bardzo dużo u siebie wziąć. Tu jeszcze raz rzut na Karol Paszek 808 razy na Ronaldo. U mnie te gołąbki się spisały. Także pozdrawiam wszystkich hodowców. Tu jeszcze mój rzut. Tutaj akurat gołąbki z WG-rejów ćwiczą. Jutro jest lot. Jutro jest lot trzeci. Jak na razie zaczęliśmy z 100 gołębiami. Jednego gołębia zgubiliśmy przez 2 loty i 8 treningów.
Pozdrawiam wszystkich. Robert Henkel, Polska. Mój telefon 503 528 502. Jeśli nie będą gołąbki dzisiaj zabrane, jutro są do odsprzedania.